Serdecznie. Dzisiaj będzie poselstwo, które zatytułowałem Bóg wszystko złe obraca ku dobremu. I powiedz na to amen. Nie słyszałeś jeszcze poselstwa, ale już mów na to amen. Pokażę wam dzisiaj to na przykładzie trzech patriarchów i generalnie jeszcze pokażę w takiej bardzo historii związanej z Rahab. Nie wiem, kto z was odrobił pracę domową, bo tam już ostatnio mówiłem, żebyście poczytali trochę o Rahab. Była to nierządnica, tak? To była czynna nierządnica. Wiecie, że Rahab była czynną nierządnicą, czynną prostytutką, która pracowała w Jerycho i do niej wywiadowcy przyszli. Ale do tego dojdziemy. Najpierw pokażę wam z Księgi Rodzaju, gdy przychodzi Jakub po błogosławieństwo i wiemy, że on oszukał, tak? Zrobił coś niedobrego, bo oszukał swojego brata, można powiedzieć, okradł go i pod ubraniem tam ubrał na siebie skóry włochate, żeby jego ręce były podobne do jego brata Ezawa. Ślepy ojciec go nie rozpoznał, więc zaczął go błogosławić i daje mu wspaniałe błogosławieństwo. To jest błogosławieństwo, które Jakub ukradł Ezawowi, pierworodnemu bratu. Niech ci Bóg da rosę niebios i żyzność ziemi oraz obfitość zboża i wina. Widzisz, to jest jedno błogosławieństwo, gdzie mamy też obfitość wina, tak? Niechaj ci służą ludy i niechaj ci pokłon oddają narody. I mówi, bądź panem braci twoich, a niech ci pokłon oddają synowie matki twojej. Widzisz? Jego brat tutaj w tym błogosławieństwie ma mu oddawać pokłon. Kto ciebie przeklinać będzie, i to jest bardzo ważny fragment, podkreśl go, 29 werset. Kto ciebie przeklinać będzie, będzie jaki? Niech będzie przeklęty. A zwróć uwagę dalej. A kto tobie błogosławić będzie, niech będzie błogosławiony. To jest niesamowite błogosławieństwo. Każdy, kto ciebie błogosławi, będzie błogosławiony. Natomiast każdy, kto ciebie będzie przeklinać, będzie przeklęty przez Boga. Bogu zostawiamy wszystko. I gdy Izak skończył błogosławienie Jakuba, on odszedł, tak, wrócił Ezaw. I wtedy właśnie pojawia się w akcji Ezaw z łowów, tak, bo on miał upolować ojcu dziczyznę. Przyrządził szybko potrawę, przyniósł i mówi, niech wstanie ojciec mój i niech je to, co złowiłem, aby mi błogosławiła dusza twoja. I rzekł do niego Izak, kto ty jesteś? A on powiedział, ja jestem twój pierworodny. I tutaj właśnie do Izaka przychodzi nagle takie trzeźwość umysłu, bo się przeląkł ogromnie i mówi, to kto był ten, co mi upolował zwierzynę i przyniósł, ja ją jadłem i zanim ty przyszedłeś, pobłogosławiłem go. Wobec tego on będzie błogosławiony. I tutaj zobaczcie, gdy Ezaw usłyszał słowa ojca, podniósł głośny i pełen goryczy krzyk. Tak, poczuł się bardzo okradziony. I rzekł do ojca, pobłogosław także mnie, mój ojcze.
A on rzekł, brat twój przyszedł, widzisz, podstępnie i wziął błogosławieństwo twoje. Czyli brat wziął coś, co jemu się należało. I tutaj Ezaw mówi słusznie, nazwano go Jakub, tak? Bo Jakub w tłumaczeniach znaczy oszust, tak? Oszust, kłamca. Więc on taką prosty wniosek wysuwa. Faktycznie tak go nazwano i kłamcą jest. Podszedł mnie już bowiem dwukrotnie. Tak, wiemy, że za soczewicę odkupił od brata pierworództwo, a teraz wziął moje błogosławieństwo. I pyta, tak, czy nie zachowałeś i dla mnie błogosławieństwa? I Izaak powiedział i rzekł, oto ustanowiłem go panem nad tobą i dałem mu zasługi wszystkich pobratyńców, zapewniłem mu zboże, wino. Cóż więc mogę jeszcze dla ciebie uczynić, synu mój? To są dwa Wszak sam powiedziałeś, będę ci czynił dobrze i rozmnożę potomstwo, czyli powołuje się na Boże obietnice. Tak, że rozmnożę potomstwo twoje jak piasek morski, którego nie można zliczyć z powodu wielkiej ilości. I dalej w modlitwie do Boga mówi tak, proszę 13 werset. Przenocował tejże nocy, wziął z tego, czego się dorobił, jako dar dla Ezawa, brata swego. Tak? Bardzo mądrą rzecz robi. Zaczyna wydzielać ze swojego dobytku dary. I tu mamy napisane, że 20 koziołków, 200 kóz, 200 owiec, 20 baranów i to wszystko, tak, 30 wielbłądzic jeszcze z młodymi, 40 krów, byki, tak, 20 oślic, 10 osiołków. Powierzył to swoim sługom, każde stado z osobna i rzekł do swoich sług: idźcie przede mną, a zostawiajcie odstęp między pojedynczymi stadami. I pierwszemu dał takie polecenie: gdy spotka cię Ezaw, mój brat, zapyta cię i powie, do kogo należysz, dokąd idziesz i do kogo należą te stada, to daje mu instrukcję, odpowiedz, to należy do sługi twego Jakuba. Widzisz, to należy do sługi twego Jakuba. I jest to dar posłany panu memu Ezawowi, a oto on sam idzie za nami. Czyli Jakub zaczyna wyprzedzać życzliwością i prezentami, tak, poczynania swojego brata. To jest bardzo mądre postępowanie, tak? Dar go wyprzedził. Jest takie powiedzenie, że dar go wyprzedził. Dał to polecenie swojemu drugiemu, trzeciemu słudze. Wszyscy szli z tymi stadami i mieli mówić do Ezawa, tak, że gdy go spotkacie, że to jest sługa Jakub, idzie za nami i pomyślał, właśnie tutaj jest napisane, co Jakub pomyślał, zjednam go sobie darem, który mnie wyprzedza, tak? A potem dopiero pokażę mu się, może mnie przyjmie łaskawie. On nie wiedział, jak zareaguje jego brat. Rozstali się w gniewie, nie widzieli się kilkadziesiąt lat i tutaj jest napisane, tak wyprzedził go dar jego, on sam zaś spędził noc w obozie, tak?
Wtedy, myślę, bardzo szukał Bożej obecności, bo jest napisane wyraźnie, że się bał, a wiemy, że strach potrafi człowieka bardzo mocno spustoszyć. I finał jest taki, gdy Jakub podniósł swoje oczy, zobaczył, że Ezaw nadchodzi i miał przy sobie 400 mężów, tak? Rozdzielił więc dzieci pomiędzy Leę, Rachelę, dwie służące. Nie chciał ich wszystkich razem trzymać. Nie wiedział, jak postąpi jego brat. I czytajmy dalej. Zobacz, co się dzieje. Na przedzie ustawił służące z dziećmi, Leę za nimi, Rachel, zaś z Józefem na końcu. Józef, tak? Jego ukochany Józef, syn. Sam natomiast poszedł przed nimi, pokłonił się 7 razy aż do ziemi, zanim zbliżył się do brata swego. Widzisz, jaką wykazuje uniżoność? 7 razy składa swojemu bratu pokłon. I zobacz, co się dzieje. Ezaw wybiegł. Ezaw sam wybiegł naprzeciw niego, objął go, rzucił mu się na szyję, ucałował go i rozpłakali się. Także tutaj bardzo dobrze, myślę, posłuchał głosu Bożego i z tego wszystkiego, co miał, wydzielił bardzo dużo swojego majątku, aby udobruchać Ezawa. Finał był taki, że oni nie żyli razem ze sobą. Jest informacja tylko, że zgodnie tam jeszcze przebywali przez chwilkę i się rozdzielili. Natomiast ja myślę, że to był też ten moment, kiedy Ezaw zrzucił jarzmo swojego brata, bo on w świetle Słowa Bożego był zabójcą, tak? Pomyślał o swoim bracie, że go zabije, a nawet miał taki plan, ale ta cała sytuacja uratowała go od miejsca, gdzie na pewno nie chciałby trafić. Kolejną historię, która pokazuje, że Bóg wszystko złe obraca ku dobremu, mamy właśnie z historią najmłodszego, no nie najmłodszego, Beniamin był najmłodszym, ale Józef, tak? I tutaj jest napisane, że starsi bracia, gdy Józefa zobaczyli z daleka, a wiemy, że ojciec go bardzo honorował, tak? Jakub Józefa wywyższał, dał mu najlepsze szaty, najlepsze ubrania, zawsze był takim oczkiem w głowie swojego ojca. I bracia, gdy go z daleka widzieli, lecz zanim się do nich zbliżył, zmówili się, że go zabiją. Czyli zobacz, w ogóle bardzo podobna sytuacja. Ja zawsze mówię, grzechy ciągną się pokoleniami, tak? To, co gdzieś tam się dzieje w rodzinie, potem nagle znowu wypływa chwilę w jakimś tam pokoleniu. Co prawda to był Ezaw, a nie Jakub, ale tak jak mówię, co człowiek sieje, to będzie zbierał. I bracia, tak? Rodzeni bracia mówią, idzie ów mistrz od snów, bo wiemy, że Józef miał dużo snów proroczych. I nurze, chodźmy, zabijmy go, wrzućmy go do jakiejś studni, a potem powiemy, dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co wyjdzie z jego snów, tak? Szydzą z niego. I gdy to Ruben usłyszał, chciał go wyrwać, tak? Do Rubena jednego przyszło opamiętanie. I on mówi, nie zabijajmy go, tak? I on rzekł do nich, nie przelewajcie krwi, wrzućcie go do tej pustyni, do tej studni na pustkowiu, ale nie podnoście na niego ręki. Chciał go bowiem wyratować z ich ręki. Czyli widzimy, że Ruben miał szczere serce, tak? Różnił się od tych swoich 10 braci.
Chciał go bowiem wyratować z ich ręki i przyprowadzić do ojca. I Józef, gdy przyszedł do braci, ściągnęli z niego tą szatę, tak, bo to ich najbardziej chyba koliło w oczy, z długimi rękawami, którą miał na sobie, czyli go po prostu ogołocili, tak, chcieli go upokorzyć, pochwycili go i wrzucili do studni. I ta studnia była wyschnięta, nie było w niej wody. A potem siedli spokojnie do posiłku. I gdy podnieśli oczy, ujrzeli karawanę Ismaelitów przybywającą z Gileadu. Wielbłądy niosły wonne korzenie, balsam, mirę. To wszystko szło do Egiptu, tak, na handel. I rzekł Juda, tak, do braci, czyli drugi brat nagle zaczyna do niego też przychodzić opamiętanie. Jaki pożytek będziemy mieli z tego, że go zabijemy, tak? I zataimy to. I mówi tak, chodźcie, sprzedajmy go tym Ismaelitom i nie podnośmy na niego ręki, gdyż jest bratem naszym, z ciała naszego. I usłuchali go bracia. Czyli widzisz, dwóch, najpierw jeden się postawił całej dziesiątce, potem drugi i zmienili zamiar wszystkich, tak? Czyli gdzieś przychodzi Boża ochrona nad Józefem. I gdy przechodzili ci kupcy midianiccy, wyciągnęli Józefa ze studni na górę i sprzedali go, tak? I tu mamy podobną kwotę, do której oszacował Judasz Jezusa, 20 srebrników, tak? Dlatego często ta historia i całe życie Józefa jest porównywane też z tym, co robił Jezus i jak żył. On żył w bardzo dużej, myślę, nienawiści przez pierwsze lata, tak? Właśnie jego bracia wydali go na obcą jakąś tam niedolę. I on po prostu wiele lat spędził jako sługa, tak? Był sługą. Mógł mieć wszystko przy swoim ojcu, który miał błogosławieństwa ponad miarę, a został od tego oddzielony. Ale zobacz, jak się kończy ta historia. On już nie mógł opanować się wobec swoich braci, bo przywołał ich, wiemy, że oni przyszli za jedzeniem, tak? Był straszny głód na ziemi i gdy stali wokół niego, zawołał: wyprowadźcie wszystkich ode mnie, i nie pozostał przy nim nikt. Gdy Józef dał się poznać swoim braciom. I dalej czytamy, zapłakał tak głośno. Widzisz, on gdzieś miał tak głośno, tak dużo zadanych tych ran w sercu, że tak jak Ezaw. Zwróciłeś uwagę, że Ezaw też głośno zapłakał. Gdy nie uzyskał błogosławieństwa od swojego ojca, pierwsze co to nie było, że przeklinał brata, tylko głośno zapłakał. I to jest bardzo podobna historia. On zapłakał głośno, że usłyszeli to nawet Egipcjanie i dwór faraona, czyli on szlochał, tak? I rzekł do braci, jam jest Józef, czyli im się już ujawnia. Oni go nie poznali, bo wiemy, że cała egipska kultura bardzo miała duży wpływ na twarz. Oni tatuowali twarz, mieli dużo różnych zmian na twarzy i myślę, że to też był, bo Józef ich od razu poznał, tak? Wiemy, że jak oni się tylko zbliżyli z karawaną, Józef ich z daleka poznał. Natomiast dziwną sprawą jest, że oni go nie poznali. Miał inne oblicze, miał na pewno zgodnie z modłą świata, w którym żył, tak samo wyglądał. I mówi, pierwsze pytanie to jest o ojca, czy żyje? A oni Nie mogli mu powiedzieć, bo się go zlękli, tak? Widzisz, oni się zlękli. Oni byli przerażeni. Józef zaś rzekł, zbliżcie się, proszę do mnie. Gdy się zbliżyli, rzekł, jam jest Józef, czyli ujawnia się. I mówi jeszcze, przypomina im historię, w jakiej to się stało. Sprzedaliście mnie, którego sprzedaliście do Egiptu. Ale patrz, co dalej robi. Lecz teraz nie trapcie się tym, ani nie róbcie sobie wyrzutów, żeście mnie tu sprzedali. I mówi taką rzecz, do której musiał dochodzić przez te kilkadziesiąt lat. Gdyż Bóg wysłał mnie przed wami, widzisz. Ja nie wiem, czy on to myślał w pierwszym roku, jak był w niewoli. Na pewno nie był zadowolony, jak był u Potifara. Na pewno nie był zadowolony, jak przez żonę Potifara trafił do więzienia. Na pewno nie był zadowolony, jak go tam Et natępił służący, tak jakiś. Mamy tam ekranizację filmową, gdzie jest bardzo fajnie, ciekawie to rozwinięte. Nie wszystkie dane na temat życia Józefa mamy, ale on po latach zrozumiał, że to był Boży plan. I my nieraz nie rozumiemy Bożych działań na chwilę obecną, tak? Wielu ludzi dzisiaj nie rozumie obecnej sytuacji. Czemu Ukraina, tak? Czemu tak jeden z najbiedniejszych krajów, można powiedzieć też tutaj w naszym regionie, został zaatakowany. On jest gospodarczo w miarę dobrze rozwinięty, tylko że tam jest duża dysproporcja. My na Ukrainie widzieliśmy skrajną biedę i widzieliśmy ludzi, którzy tak jak oligarchowie żyli. Dlatego tutaj jest wyraźnie też informacja, że on to zrozumiał, że Bóg wysłał mnie przed wami, aby zachować was przy życiu. Tak? Bóg ma wszystko pod kontrolą na wiele lat do przodu. I tutaj 2 lata już jest napisane, trwał głód na ziemi, a jeszcze będzie 5 lat, bez orki i bez żniwa. I on mówi, Bóg posłał mnie przed wami, aby zapewnić wam przetrwanie na ziemi i aby wielu zostało zachowanych przy życiu. I 8 werset, tak więc nie wyście mnie tu posłali, ale Bóg. Widzisz, ściąga z nich to brzemię oskarżenia. Bo przecież wiemy dobrze, że to oni zrobili to wszystko. Ale mówi Bóg, który mnie ustanowił opiekunem Faraona i panem jego domu i władcą całej ziemi egipskiej. Idźcie więc śpiesznie do ojca i powiedzcie mu, to rzekł syn twój Józef, Bóg ustanowił mnie panem całej ziemi egipskiej, przybądź do mnie niezwłocznie. Zamieszkasz w ziemi Goszen, będziesz blisko mnie, ty wraz z synami twoimi i wnukami, i trzodami, i bydłem, i wszystkim, co masz. Zapewnię ci tam utrzymanie, bo głód będzie jeszcze 5 lat. On wszystko wiedział, widzisz, Józef proroczo wiedział, jak będzie wyglądała sytuacja na najbliższe 5 lat. On był znawcą czasów. On był doskonałym znawcą czasów i wiedział, co będzie. Abyś nie żył w niedostatku, ty i dom twój i wszystko, co masz. Oto widzą oczy wasze i oczy brata mego Beniamina, że to ja mówię do was. Oni cały czas nie wierzyli, bo oni widzieli, że był sprzedany i myśleli, że tam pewnie zginął.
I mówi dalej, opowiedzcie też ojcu o chwale mojej w Egipcie i o wszystkim, coście widzieli. I śpiesznie przyprowadźcie tu ojca. Potem rzucił się na szyję bratu Beniaminowi. To był najmłodszy brat, tak? I płakał. Beniamin też płakał w objęciach jego. I tutaj mamy też w ogóle pokazane jego serce. Następnie ucałował wszystkich braci, płakał, obejmując ich, po czym rozmawiali z nimi bracia jego, a gdy wieść doszła na dwór faraona, że przybyli bracia Józefa, podobało się to faraonowi i dworzanom. Czyli widzisz, Bóg w ogóle uczynił też faraona przychylnym na tą całą sytuację, bo Józef był jednym z głównych doradców, no był najbliżej faraona. Wiemy, można to powiedzieć po naszemu, że był prawą ręką. Zobaczcie w ogóle, jak Bóg niesamowicie działa, tak? Z zwykłego niewolnika został w ciągu jednego dnia podniesiony do rangi, tak, można powiedzieć, premiera, tak, kraju, bo on rządził. Faraon mu oddał całą władzę rządzenia nad krajem. I to uczynić mógł tylko Bóg i on to tłumaczy. Natomiast też widzisz, że z całej tej sytuacji, z całej tej historii wyraźnie widzimy, że Boży plan był nie taki, jaki Józef widział. Tak? Józef nie był szczęśliwy z tego, że go bracia wyszydzili, obdarli go z szaty i na golasa musiał do Egiptu zasuwać i przez kilkadziesiąt lat tam służyć swoim panom. Ale zrozumiał, że Bóg go przygotował na dany czas, na porę, żeby ulżyć ich życiu i przede wszystkim zachować ich przy życiu. Głód był taki, że nikt by nie przeżył, bo mamy wyraźnie informację, że to był jeden z największych głodów. Kolejna historia, taka, która też pokazuje ciekawy właśnie scenariusz życia, miał Mojżesz, tak? Pewien mąż z rodu Lewiego poszedł, pojął za żonę córkę z rodu Lewiego. I wiemy dobrze, że faraon, to był następny faraon, kazał zabijać, tak, dzieci, bo ona urodziła syna i on kazał zabijać chłopców. I widząc, że on jest piękny, czyli Mojżesz mamy wyraźnie pokazane, że był pięknym dzieckiem, ukrywała go przez 3 miesiące. Tak? Zrobiła coś wbrew postępowaniu faraona, ale nie mogła go ukrywać dłużej, więc sporządziła koszyk, wiemy, że tam wysmarowała to żywicą, włożyła dziecko i w sitowiu położyła go nad brzegiem Nilu, tak, na brzegu. I siostra stanęła z daleka, tak, siostra się przyglądała, Miriam, aby widzieć, co się z nim stanie. I wiemy dobrze, że to też był w tym palec Boży, bo akurat tak wtedy zeszła się kąpać córka faraona. I służące przechadzały się nad brzegiem. I gdy one ujrzały koszyk, tak, gdy ujrzała koszyk, posłała służącą, aby go przyniosła, tak? I zobacz, co się dzieje. Gdy go otworzyła, zobaczyła dziecko, był to chłopiec, który płakał. Ulitowała się nad nim, czyli też Bóg serce tej córki faraona, Córki, tak, faraona, usposobił bardzo życzliwie, że ona się ulitowała. I widzi, że to jest jedno z hebrajskich dzieci, ale to nie przeszkadzało jej, bo zobacz, co Bóg przygotował, tak? Siostra jego rzekła, siostra, bo to Miriam znalazła, tak, przyniosła ją do córki faraona i mówi, czy mam pójść i zawołać ci kobietę, mamkę hebrajską, by ci karmiła to dziecko. I co tu się dzieje? Ona odpowiada, idź, czyli widzimy, że sprytny fortel użyły i to dziecko wraca do mamy, czyli początki tam jako niemowlaka wykarmia go mama, która go urodziła. Ona zawołała matkę i rzekła do niej córka faraona, zabierz to dziecko, wykarm je, a ja dam ci jeszcze należną zapłatę, czyli jeszcze pieniądze dostanie. Wzięła, tak zrobiła i wykarmiła je. I mamy potem tu ciekawe określenie, gdy dziecko podrosło, przyprowadziła je do córki faraona, ta miała go za syna, czyli widzisz w ogóle jak go pokochała, i nazwała go Mojżesz. Tylko zwróć uwagę, jeszcze cofnij poproszę ten werset, co oznacza w ogóle jego imię. Wyciągnęłam go z wody, tak? Mojżesz oznacza wyciągnęłam go z wody. My wiemy, że w Nowym Przymierzu pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jeśli wierzymy w Jezusa Chrystusa, to jest być wyciągniętym z wody, prawda? Od razu nam się to kojarzy z chrztem. I wiemy też, że Mojżesz sam prorokował do czasów Chrystusa, że proroka takiego jak ja da wam Pan. Mówił to o Jezusie Chrystusie. Czyli początek jego historii w ogóle też nie był ciekawy. Natomiast zobaczmy potem, co dalej się dzieje. Bo są błogosławieństwa też, które on wypowiada, tak? Ty zaś nawrócisz się, będziesz słuchał głosu i spełniał, gdy ty, bo tam jest wcześniej cały wywód z Powtórzonego Prawa 30 rozdziału, i będziesz spełniał wszystkie przykazania, które ja ci dzisiaj daję, to obficie obdarzy cię Pan, Bóg twój, dobrem. I to jest napisane w każdym dziele. Widzisz, błogosławieństwo jest warunkowe. Jeśli ty będziesz słuchać, jeśli ty będziesz przestrzegać, jeśli ty będziesz służyć, to obficie Pan obdarzy ciebie, tak? Dobrem z dzieł twoich rąk, w potomstwie, w rozpłodzie, tak? Jeśli będziesz słuchał, przestrzegał przykazań, ustaw zapisanych, jeśli nawrócisz się do Pana Boga z całego serca i z całej duszy. Czyli to też pokazuje, jaki aspekt ma być. I tu dalej jest napisane, że to przykazanie bowiem, które ja ci dziś daję, nie jest dla ciebie ani za trudne, ani za dalekie, tak? Czyli Bóg mówi, że możesz, dasz radę to zrobić. I Jozue, syn Nuna, wysłał z Szittim potajemnie dwóch mężów jako wywiadowców, mówiąc: idźcie, obejrzyjcie ziemię i Jerycho. Oni poszli Wstąpili do domu pewnej nierządnicy. I tu się zaczyna właśnie ten finał historii, bo generalnie chciałem dzisiaj zahaczyć o Rahab, tak? Bo to jest czynna nierządnica. Oni po prostu poszli do domu publicznego, tak? Jerycho miało otwartą bramę, oni weszli. Pierwsze co, to nie poszli do Biedronki zrobić zakupy, tylko poszli do domu publicznego, można powiedzieć, tak? I wtedy doniesiono królowi, czyli zobacz w ogóle król Jerycha, jakie miał informacje i jak miał czujnych informatorów, że takie informacje w ogóle docierały do króla, tak? No król ma zainteresowanie tam jakimiś nierządnicami, które w murach miasta śpią, bo ona w murze miasta mieszkała, tak? Miała kwaterę w murze miasta. I oni mówią, ci wywiadowcy, tak, że przyszli jacyś dwaj mężowie z synów izraelskich, aby przeszukać ziemię. I on posłał do Rahab i kazał jej powiedzieć: wydaj mężów, którzy przyszli do ciebie i weszli do twojego domu, gdyż przyszli, aby przeszukać całą tę ziemię. A wiemy w ogóle dobrze, że ona ich ukryła, ale też ona już wiedziała, zanim przyszli, że potężny Bóg jest z nimi i że Bóg w ogóle wydał im Jerycho. W ich ręce jest wydane Jerycho. Tak? Dlatego ich ukryła. Z nastaniem ciemności miano zamknąć bramę miasta. Mężowie ci wyszli, ona tak mówi, nie wiem dokąd poszli, gońcie szybko za nimi, to ich dogonicie. Tak? Sama zaś zaprowadziła ich na dach, ukryła pod łodygami lnu, które miała ułożone na dachu, czyli dała im schronienie. I tu jest napisane, nierządnicę Rahab, rodzinę jej ojca i wszystko, co miała, zachował Jozue przy życiu. Zamieszkała ona wśród Izraela po dzień dzisiejszy, ponieważ ukryła posłańców, których wysłał Jozue, aby przeprowadzili wywiad w Jerycho. To jest taka ostateczna informacja z Księgi Jozuego, natomiast właśnie tutaj w Mateuszu mamy ciekawą historię, bo o Rahab jakby ślad zaginął, ale zwróćmy uwagę, ona ze zwykłej nierządnicy, podejrzewam, opamiętała się przy momencie zdobycia Jerycha, musiała wyjść za któregoś z Żydów za mąż i mamy ją użytą w rodowodzie, z którego pochodził Jezus, tak? Salmon zrodził z Rahab Boza, tak? Czyli ona była matką Boza. Widzisz różnicę? Bóg wszelkie zło, tak, obraca ku dobremu i ze zwykłej nierządnicy, tak, wrzuca ją w drzewo pokoleniowe, nad którymi do dzisiaj się rozpisują Żydzi, tak? I dalej w kontynuacji Jesse był ojcem Dawida, czyli to była praprababcia króla Dawida, tak?
Który też tam jeszcze miał inną historię, zrodził Salomona, tak, z Uriasza żony. Także ostatnim wersetem, w którym jeszcze jest Rahab ujęta, jest w liście do Hebrajczyków, gdzie są bohaterowie wiary, tak? I tu jest napisane bardzo fajnie, że przez wiarę nie zginęła nierządnica Rahab wraz z nieposłusznymi, bo przyjęła przyjaźnie wywiadowców. Widzisz, przez wiarę, przez wiarę. I Psalm 113 to pokazuje, że Bóg, tylko Bóg może podnieść nędzarza z prochu, ubogiego wywyższa ze śmieci, aby posadzić go z książętami ludu swego. I to widzieliśmy w historii, właśnie tak jak wam tutaj czytałem, ten werset na koniec przeczytam, w historii przede wszystkim Józefa, który został wywyższony, i Mojżesza, bo Mojżesz był 40 lat przygotowywany, edukowany na tronie faraona, gdzie nabył, można powiedzieć, też inteligencji i ogłady, tak? Aby potem być przygotowanym na wprowadzenie ludu do ziemi obiecanej. Dlatego my często nie rozumiemy też sytuacji w naszym życiu. To, co widzimy teraz na świecie, jest też niezrozumiałe dla nas. My musimy ufać i wierzyć w to, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, że to On ustanawia możnych tego świata, On strąca władców stronów, tak, wywyższa ubogiego. A drugi list do Tymoteusza, ten ostatni fragment, który tu chciałem przeczytać, to jest dla nas na dzień dzisiejszy, że wyrwie mnie i ciebie Pan ze wszystkiego złego. Podkreśl go w ogóle w swojej Biblii, żebyś miał ten fragment, gdy przyjdzie do ciebie atak na twoje życie, na twoje zdrowie, na twoje finanse, na twoje małżeństwo, to wypowiadaj sobie, proklamuj sobie dzieła Boże do twojego życia, że Pan wyrwie ciebie ze złego i zachowa dla Królestwa swego niebieskiego. Jemu niech będzie chwała na wieki wieków i powiedz na to amen. I kończymy to poselstwo. Tyle słowa na dzisiaj.